I teraz pół, dokładnie.
Tyle?
No. I teraz co musimy przygotować? Proszek do pieczenia, tak? Dobra. I teraz mieszu, mieszu. No. Wow, ale będzie pyszne ciacho. Ile minut, Kuba, w przepisie?
pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt. Piecze się. To będzie pierwsze twoje ciasto. Pierwsze, w którym pomagałeś w przygotowaniu, tak? Super. To teraz jeszcze będziemy musieli powiedzieć, czy dobre wyszło. Hmm? Taki piękny. Mmm, niam, niam, niam. Taste check. Kubuś ma bez owocka.
Próbujemy.
Tak.
To tak. To mi smakuje, ale to na dole mi nie smakuje.
<laughs> Bo nie jest tak mocno słodkie. A piana ci smakuje. Super. Cieszę się bardzo. Smacznego!
Dziękuję.
No dobra, to teraz moja kolej. Ja jem z, ze śliweczką oczywiście, o tak. I zobaczmy. Mm. Słuchajcie, śliwka, która była taka twardsza, ale już słodziutka, nie kwaskowata, teraz jest taka, o, sztosem. Jest troszkę słodka, trochę kwaskowata, no to jest idealny placuszek na właśnie tak gorące dni. Także jak będziecie chcieli, to piszcie w komentarzach, podam Wam przepis, bo jest naprawdę bardzo, bardzo łatwy. I ja oczywiście zrobiłam w wersji bezglutenowej. Hej, cześć, witam się z Wami w nowym filmie, kochani. Zabierajcie sobie wodę, herbatkę, kawkę, co tam chcecie do picia i zapraszam do oglądania dalej. Dzisiaj tematyka trochę lumpeksowa i zrobiłam zamówienie na już ostatnie w tym sezonie sandały. Także pff, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jest tu też torebka, nad którą myślałam już jakiś czas. I tak, wydekoltowana jestem, dlatego że to od razu zrobię taki sneak peek. Właściwie, no tak, jestem cała dzisiaj w lumpeksie. Spodnie z poprzedniego albo z jeszcze poprzedniego yy, haulu, try on haulu z lumpeksu. Są świetne, naprawdę mega wygodne i naprawdę <laughs> będą mi służyły, już o tym wiem.
No a bluzeczka to jest body i to jest body bawełniane na takich cienkich ramionczkach. Coś, czego mi w szafie brakowało, bo piękny dekolt, który tutaj ładnie podkreśla mój biust. Ja przynajmniej tak uważam. Jest czarne, więc może nie tak do końca jest to w stylu Asi, że tak powiem. Aczkolwiek, słuchajcie, muszę zadbać trochę o skapsułowanie mojej szafy. I właśnie to body mi w tym na pewno pomoże, zresztą spodnie tak samo. Ale dobra, przejdę do, do zamówienia tych sandałów nieszczęsnych i powiem Wam tak, one czekają już tydzień. Nie, dłużej. Jeju. No właśnie, to jest to, że ja muszę już je otworzyć z Wami, Wam je pokazać, yy, dlatego że za chwilę, gdyby coś było nie tak, to minie mi termin zwrotu. A przerwa była, przerwa spowodowana jednym tematem, yy, który będzie również we filmie, także yy, nie ma tutaj żadnej yy, dramy. Po prostu zajmował nam czas pewien temat, który, który zobaczycie no, na czasie, mi się wydaje, niebawem, niebawem. Także oczekujcie, ale przechodzimy do sandałów i one wyglądają o tak. Więc generalnie stylowa dzisiejsza moja jest idealna do tych butów. To są martensy, kochani, i one są lekkie, one są mega lekkie, ale fajne. Mega fajne. Myślałam, że przez ich toporny wygląd, że one będą jakieś, wiecie, ciężkie. No, skórę tu mamy porządną i widać, widać tą jakość. Wzięłam Total Black wersję, bo były też z białymi albo żółtymi szwami, jakoś tak, ale wzięłam wersję Total Black i chcę Wam pokazać e, bez tych papierków. Tak one się prezentują. Słuchajcie, nie ma tu, za chwilę zobaczę drugiego, ale tak, szwy są y, ok. Wiecie, nauczona doświadczeniem z poprzednich par butów, no to te tu może delikatnie na przodzie. Tu widzicie? Zaraz Wam pokażę zresztą na zbliżeniu. Yy, może mają minimalnie, ale naprawdę wyglądają super. Więc tak, tak od razu się prezentują sandały w stylizacji, a właściwie wiecie, po prostu ubrane na mnie. Co mogę powiedzieć? Najwygodniejsze i najfajniejsze jakościowo sandały, jakie mierzyłam w tym sezonie. Szkoda tylko, że już jest koniec sierpnia i tak naprawdę mamy wrzesień. Muszę się zastanowić, zobaczyć, jaką cenę za nie zapłaciłam.
Dlatego, że no nie mam się kompletnie do czego przyczepić. To są sandały idealne, są naprawdę mega wygodne. W podbiciu są idealne, można sobie je tutaj tymi paskami środkowymi dociągnąć. Z tyłu również jest regulacja, ja mierzę rozmiar trzydzieści dziewięć i te Total Black są sandałami idealnymi. No i teraz kwestia tak, na korytarzu widzicie bałagan, dlatego że jeszcze jesteśmy w trakcie pewnego procesu, o którym właśnie <laughs> Wam nie mówiłam. Także no sandały idealne, ale no kurczę, jest koniec sierpnia. No czekają od dwóch tygodni, nawet nie miałam jak dojść do tej paczki, bo nie miałam jak po prostu. Trochę Was poprawię. Ale dobra, słuchajcie, drugą rzeczą, którą zamówiłam razem z tamtymi sandałami z Answear, no to jest taka torebka, która nazywa się bimba y lola? Tak? Dobrze wymawiam? Widzę, że cena tutaj jest sto siedemdziesiąt pięć euro. Taka fajna, zgrabniutka, malutka, na telefon, portfel, mój portfelik, klucze do auta, jakieś chusteczki i to wsio. Ostatnio tyle ze sobą noszę, ewentualnie jakiś błyszczyk i naprawdę to wszystko. Ale słuchajcie, no pasek mnie bardzo zaskoczył, a właściwie rozczarował. Nie wiem, czy była długość podana na stronie ostatnio, jak szukałam, bo tak jak Wam powiedziałam, będę teraz już sprawdzać te długości. Tak kurczę blade, no nie zawsze są. Nie zawsze są wymiary. Widzę, że te, te łańcuszki można fajnie sobie wszystko odpinać, przepinać. No ale długość jest taka, że tylko pod pachę, zresztą tu gdzieś pokazuję Wam właśnie, jak to wygląda do sylwetki. No i nie, no niestety nie, no nie tego szukam. Wiecie, że ja noszę torebki głównie crossbody, no a tutaj nie mogę crossbody. Nie mogę crossbody, mogę tylko tak pod, pod rękę, na rączkę, tak panciowato, jak ja to mówię, no to zupełnie nie jest stylowa. Szkoda, szkoda, wystarczyłby długi pasek, to mogli, bo to też można fajnie odpiąć. Szkoda, że nie pociągnęli tego grubego albo łańcuszka nie zrobili dłuższego, no bo dla mnie to jest po prostu nie do użytku, nie do noszenia i szkoda. Ale skórka jest bardzo fajna, kolor jest ekstra, no i tutaj to logo takie benzynowe, totalnie mój klimat. Także no z tych dwóch rzeczy sandała jak najbardziej super props. No to taka torebka, nawet nie wiem czy imprezowa. No może dziewczyny chodzą tak na imprezy rzeczywiście, tak pod rękę, no dla mnie totalnie nie. A teraz przejdę Ponieważ oprócz tej, tego body, chciałam powiedzieć bluzeczki, ale nie, to jest body, kupiłam jeszcze dwie rzeczy i bluzeczka, przepraszam, że jest tak wygnieciona, ale Kubuś już ją nosił, tak, bo tyle czasu minęło od momentu, kiedy byłam ostatni raz w lumpeksie. Zostawiłam na te trzy rzeczy, kochani, piętnaście złotych i, i właśnie to jest bluzeczka, którą kupiłam Kubusiowi, taka fajna, z piłką, oczywiście to jest piłka ta zmieniająca, o, i tu jest gol. E, oczywiście Kuba jest fanem piłki dalej, kolor kaki jak najbardziej lubi, no i bluzeczkę już nosił, także w tej chwili <laughs> wyciągnęłam ją po prostu z brudownika. E, i, i, no, i teraz właśnie pójdzie sobie do prania, znowu ją wyprasuję i będzie. Drugą rzeczą to właśnie jest to body, a trzecią to też nie wypraną, bo jest to rzecz wełniana, tak, wełniana rzecz za takie grosze. Marks and Spencer Collection Regular Fit, rozmiar X L i tu jest napisane Pure Lamb's Wool, tak? Dobrze mówię? Tak. Zobaczcie, mam nadzieję, że, że widzicie dobrze. Yy, I tak, sweterek, jedyny mankament jaki ma, to oczywiście delikatne kuleczki, ale powiem Wam, że od środka tego i tak nie zobaczycie, a z zewnątrz praktycznie ich nie ma. Ma takie ładne szylkretowe guziki i są wszystkie. Tutaj są takie kieszoneczki. Generalnie jest to taki cardigan typu oversize. Zresztą tu gdzieś Wam pokazuję, jak w tym wyglądam. Jest totalnie, totalnym sztosem. Można rękawy podwinąć, nie trzeba. Wygląda ekstra i będzie super na jesienno-zimowe wieczory, na do stylówek jesienno-zimowych. Będzie po prostu świetny. Mam jedne, jedne buty, do których będzie wyglądał przesztos. I w ogóle chcę się bawić. Chcę się bawić kolorami, modą i przełamywać. I wiecie, ja nie mam nic w swojej szafie w takim kolorze. Uważam, że jest to taki kolor, taki wiecie, na dwa razy dla mnie, ale ja się dobrze czuję. Ja się dobrze czuję w takim kolorze, a o to najbardziej chodzi. Tak jak czasami słyszę bardzo dużo komplementów, że ładnie mi w czarnym. Ja czarnego koloru, dzisiaj jestem total black i ja kompletnie tego klimatu nie czuję, chociaż jak widzę siebie na zdjęciach i później w stylówach, to bardzo mi się to podoba, ale mam takie love-hate relationship. A jeśli chodzi o takie nude kolory, bo to są takie, wiecie, beże, brązy, nude, no to też właśnie tak jest, że muszę się przekonać, aczkolwiek no ten ciuch, no pięć złotych, naprawdę, on kosztował pięć złotych, a jest wełnianym super ekstra oversize'owym, bo w tym momencie <laughs> oversize'owym przy tym rozmiarze e, sweterkiem. Także bardzo, bardzo się cieszę, e, że taki cardigan udało mi się dorwać.
Właśnie przyszłam i zobaczcie, jakie to są piękne kubki, filiżanki, miseczki w różnych kolorach. No sztos. Kurczę, szkoda, że nie potrzebuję czegoś takiego, bo naprawdę są boskie. Nawet nie wiem, na które bym się zdecydowała, ale no nie potrzebuję. Ale gdybyście wy potrzebowali, to tutaj są ceny. Pewnie któraś z nich dotyczy tego. Tutaj kubek, kubek, filiżanka, o. A na temat tej drukarki coś wiecie może? O, tu jest całe dwie stówki. Tą matę pod krzesło zaraz mu wezmę, ale zobaczcie tutaj co jest. Atlas plus globus plus aplikacja i zobaczcie, jakie fajne. Nie no, mega. Co prawda nie wezmę tego teraz, ale pokażę Pawłowi. No, wygląda zacnie. Słuchajcie, jak trochę moje życie się unormuje, bo na razie to wszystko jest na wariackich papierach, to wtedy wrócimy do takiego stylu bardziej lumpeksowo-stylówkowego, inspiracje, co można znaleźć i tak dalej, ale to później. Teraz w kolejce czekają inne tematy i naprawdę będzie ich trochę. Także mam nadzieję, że mój powrót Wam się spodoba. Kurczę, film, który puściłam, który był nagrany jeszcze przed całym zawirowaniem i zamieszaniem, wydawało mi się, że fajnie wyszedł, a taki feedback mam różny, może przez to, że była przerwa na moim kanale te parę dni i wiecie, YouTube mnie nie widzi. <laughs> Także zobaczymy, jak to będzie, ale bardzo mi miło, bardzo mi miło, że czekaliście na mnie, że brakowało, brakowało mnie, bo to jest też istotne dla twórcy. Jeśli jest taka informacja, ja też dostawałam sporo wiadomości prywatnych, że właśnie czekacie, że gdzie ja w ogóle zniknęłam i tak dalej, no bo z trzech filmów tygodniowo nagle mnie nie ma. <laughs> Także to jest bardzo miłe dla mnie. Kochani, widzimy się w następnym. A, jeszcze co Wam chcę powiedzieć. Słuchajcie, Pandorę właśnie wczoraj na... Zapraszam na mój Instagram w ogóle, bo wczoraj na Insta Stories dodałam zdjęcie najnowszej kolekcji Pandory. Ja właśnie mam tą bransoletkę od nich, mam też kolczyki różne, o, wisiorek dzisiaj. I jestem bardzo zadowolona z tej biżu. I słuchajcie, kurczę, już raz reklamowałam tego Charmsa tutaj z serduszkami, bo ta taka bordowo-czerwona emalia odpadła i nie było żadnego problemu z reklamacją. Tak, słuchajcie, zobaczcie, co się stało z kolejnym Charmsem od Kubusia.
Tu normalnie emalia. Emalia, nie wiem jak to się stało. Najlepsze jest to, że zauważyłam to w łóżku. Mówię, co to za taki dziwny element. Patrzę, a to emalia od mojego Charmsa, no. No i zobaczcie, nie będę musiała znowu iść reklamować. Także nie wiem, o co chodzi, się śmiałam, że to chyba zbieg okoliczności z pokazaniem nowej kolekcji w Pandorze, bo tak jak nigdy nie, nie pokazuję, tak po prostu najnowsza kolekcja z Kubusiem Puchatkiem. Jestem zakochana. Kubuś Puchatek i, i prosiaczek Charms. I'm in love. <laughs> Naprawdę mam nadzieję, że dostanę takiego. Albo sobie będę musiała sama kupić za, nie wiem, <laughs> w prezencie sam samej siebie. Może kupię sobie na urodziny w styczniu. Zobaczymy. <laughs> Ale no, no urzekła mnie naprawdę. Ale dobra, kończę, bo przeciągam to niepotrzebnie. Kochani, mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Widzimy się w następnych filmach. Pa!